Witajcie, kolejny odcinek. Mam dla Was dobrą wiadomość. Nie będzie dzisiaj nic o Fiacie Punto, nie będzie nic o Fiacie Cinquecento, nie będzie nic o Lanosie. Dzisiaj pokażemy Wam coś zupełnie nowego, bo muszę Wam jedną rzecz się przyznać. To nie jest tak, że my jeździmy tylko starymi gratami, jeździmy skupować te fajne, niefajne graty. To wszystko jest bardzo trudna sytuacja. Świeci mocno słońce, więc trochę mrużę oczy. Mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali. Jedziemy sobie dzisiaj troszeczkę pokorzystać z tego, że mamy fajne fury, że można sobie nimi troszeczkę poużywać życia. A dzisiaj jest naprawdę fajny samochód. Pojedziemy oczywiście załatwić jakąś małą, fajną sprawę do muzeum, ale to będzie inny zupełnie samochód. Zobaczcie. Będzie dzisiaj naprawdę gruby odcinek. Czy nie jest grubo? Powiem Wam szczerze, że nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem amerykańskiej motoryzacji. Wiecie dlaczego? Bo za rzadko nimi jeżdżę. Za każdym razem, kiedy siadam za kierownicą takiego krążownika, zastanawiam się, kurczę, czemu ja nie lubię amerykańskich samochodów? Może dlatego, że są mniej dostępne, może dlatego, że jest ich mało, ale za każdym razem, kiedy siedzę, kiedy czuję V8, kiedy czuję, jak to się prowadzi, jak to płynie, to mam wrażenie, że kurczę, no jednak byliśmy daleko za Stanami Zjednoczonymi, jeżeli chodzi o produkcję samochodów. Tak, wiem, zupełnie inne standardy obowiązywały w Stanach, wielkość, wszystko, tam wszystko musiało być największe, ogromne. A my musieliśmy cokolwiek produkować, cieszyliśmy się z tego, że mamy samochód. Amerykanie praktycznie co roku wprowadzali jakieś zmiany w swoich samochodach, a my raz na 10 lat jakaś większa zmiana się pojawiała.
Jadąc samochodem, który ma prawie 6 metrów długości, to tyle co mniej więcej dwa Fiaty Cinquecento. Zobaczcie, to jest ogromny samochód, ogromna, nawet nie powiem, że to jest limuzyna, ponieważ limuzyny miały czworo drzwi. To jest taki dwudrzwiowy sedan, można by powiedzieć. Samochód, który pokazywał w momencie, kiedy ktoś jechał takim samochodem, zobaczcie, stać mnie na taki ogromny samochód. To nie jest czterodrzwiowy sedan, gdzie można zostać pomylonym z kierowcą. Prowadząc coś takiego, wiemy, że mamy do czynienia z kimś bardzo majętnym. Przynajmniej tak było w Stanach Zjednoczonych. Dla mnie to jest taka kwintesencja amerykańskiej motoryzacji, lata 60., 70. To były czasy, moim zdaniem, takiego czasu, kiedy w Ameryce troszeczkę uspokojono się z tymi wielkimi zdobieniami, wielkimi skrzydłami. Wtedy, moim zdaniem, to był taki przerost formy nad treścią. Chociaż uwielbiam samochody. Cadillac Sedan DeVille, lata 56, 57 rocznik, to jest coś tak pięknego, coś tak niewiarygodnego. To jest czysta rzeźba. A tutaj mamy zupełnie inne czasy motoryzacji. Już mamy kanciastą sylwetkę, mamy ogromny automat. To po prostu jest coś zupełnie innego. I mam nadzieję, że Wam za chwileczkę opowiem trochę więcej na temat tego samochodu, bo dojeżdżamy już, bo przyznam się, zjechaliśmy trochę na bok, żeby coś ładnego dograć, bo zbliżamy się po cel naszej małej wyprawy. Zawsze sobie fajnie znaleźć cel, żeby nie jeździć bez sensu, wyjeżdżać paliwo. My jedziemy, no dobra, powiem Wam. To musi w końcu paść. Jedziemy po radio do Fiata Bravo. No tak, to pewnie dla Was, zwłaszcza dla niektórych, jest głupie, ale widzieliście, kilka osób komentowało, że brakuje nam oryginalnego radia, że felgi nie takie jak trzeba, więc my powolutku odbudowujemy się. Tutaj niedaleko mieszka gość, który w ogłoszeniu pokazał zdjęcie dokładnie takie jak trzeba, fabryczne radio do Fiata Bravo i jedziemy je kupić. Cena jest bardzo okazyjna, więc nawet jeżeli doliczymy paliwo, które wykotłuje nasz amerykański krążownik, to i tak będzie fajnie, bo nasze Bravo będzie bardziej kompletne.
Dojechaliśmy? Ja chyba widzę, z jakiego samochodu będzie to radio. Zadzwonię. Halo, Robert. Przyjechaliśmy po to radio. Dobra, to idziemy. Będziemy czekali chyba pod samochodem, z którego będzie pewnie pochodziło. Dobra, to do zobaczenia. O, wiecie co? Miało być tylko o radiu, ale ja widzę, że coś się dziwnego ze mną dzieje, bo zaczynam się zastanawiać, czy do radia nie wziąć czegoś więcej. No dobra. Nie no. Nie wygląda źle. Troszeczkę rudej jest. No dobra. O. Dobra. Dzień dobry, cześć.
Witam.
Robert.
Artur.
Cześć. Artur.
Artur.
O. To jest to radyjko.
To jest to radyjko.
Bardzo fajne, zobaczcie, tego nam dokładnie brakowało. A to co z tego samochodu?
No miało iść w sumie na złom.
A co już?
Kurczę, no ale... Albo to...
Ono jest... Ile dają na złomie?
Pewnie z 4-5 stów, tak myślę.
Otwarte jest?
Jest, można tylko z tej strony zobaczyć.
A, o, dobra.
Bo od pasażera to...
A, zobaczcie.
Znaczy, tam są drzwiczki uszkodzone, także tam pewnie nie wejdziemy.
Taka. Jest. O. Wersja trochę biedniejsza, bo nie ma klimy, ale... O, już wiem.
No to ma elektryczne lusterka, elektryczne szyby. <laughs>
No dobra. To co za ile? 4-5 stów na złomie dają.
Tak.
My mieliśmy dzisiaj nie kupować nic.
Możemy się zawsze dogadać, jakbyśmy chcieli. <laughs>
Powiedzcie mi, dlaczego ja zawsze jak jadę po radio, nie mogę wrócić z normalnym radiem, tylko zawsze musi mnie spotkać. Dobra, zobaczmy, może nie jest takie idealne. Tu widać, że trochę ma... I na tych kołach, tak?
Na tych kołach. I jeszcze dodatkowo są 4 do niego, jakby potrzeba było.
Na 4. Czyściciele piwnic przyjechali.
No dobrze, bo porządki wiosenne trzeba porobić.
I ma nawet ładne dywaniki. Dywaniki takie to pewnie z 5 dych kosztują. Ja już sobie, wiecie co, układam, poczekajcie. Takie felgi pewnie też sprzedamy za 2-3 stówy. Dywaniki 5 dych, radio 5 dych. Cała reszta wychodzi za nam, bo te felgi na pewno sprzedam, bo one mi się zupełnie nie podobają. Natomiast wiem, że jest wielu młodych, gniewnych, którzy za 2-3 stówy za takie koła dadzą. Może ktoś z Was chciałby kupić te koła. Nie wiem, może mi się przydadzą, może przyczepę zrobię. Nie przesadzam. Może w takim razie On trochę tu stał. No dobra. Teraz wam coś powiem. Jak zakładałem tą koszulkę dzisiaj, to pomyślałem sobie, że to będzie jedyny czas, kiedy Lublin pojawi się na tym filmie, a my jedziemy po Lublina i zaraz będziemy ładowali. Wiecie co? Życie graciarza jest straszne i wszędzie czekają na niego pokusy. Może gdyby on tak szybko się nie zgodził, to może zdecydowałbym się nie kupować. Ale ja mam fajny plan, już mi się narodził w głowie. Dzięki temu, że nie jest taki idealny i że ma popsuty silnik, to może być idealnym kandydatem na coś innego i nakręcimy kolejny fajny odcinek, jak przerabiamy Fiata Bravo na coś innego. Nadal pozostanie samochodem, więc to nie będzie tak, że zrobimy z niego kwietnik, nie wiem, wóz drabiniasty albo pojazd do malowania jezdni. Ale może ktoś z Was ma jakiś pomysł. My już mamy pomysł, ale jak ktoś z Was będzie miał lepszy, piszcie w komentarzach. Ja nad wszystkim się pochylę i osoba, która najciekawszą propozycję złoży, na pewno zostanie przeze mnie zaproszona na oglądanie wystawy i to, co na niej i co zrobimy z tym Fiatem. Dobra. Dojeżdżamy na miejsce. Zobaczcie, niebo się poważnie zachmurzyło, pada deszcz, płaczę nad naszym losem graciarza, a tu stoi sobie Skoda Favorit. Ostatnio Wam bardzo się podobają Skody. Tej nie uratujemy, ratujemy Fiata Bravo. Jechaliśmy w sumie najpierw po lawetę, potem z lawetą dłuższą chwilę. I wiecie co? Przez chwilę zacząłem się zastanawiam, po co mi ten Fiat Bravo. Ale, no wiecie, umysł graciarza jest taki, że nie potrzebuje racjonalnych argumentów. Fiat Bravo stoi. Właściciel mówił, że w zasadzie ma jeszcze chwilę, więc spróbujemy go pchnąć albo wciągnąć na lawetę. Zaczęło padać, więc może trzeba założyć bluzę, żeby nie moknąć, bo wiecie, ta koszulka jest bardzo dobra, ale nie lubi moknąć. Jeśli nie macie takiej koszulki, to proponuję zajrzeć na naszą stronę sklep muzeumskarbnarodu.pl. No i dobra, bierzemy się za ładunek, czekamy. O, już idzie kolega. Zaraz będzie dobrze.
Nie jest idealna, ale zobaczcie, ten wydech jest zupełnie świeżutki. Koła, narzędzia. Już sobie przeliczyłem, że zapłaciłem za dodatki, a za samochód dostaję w gratisie. Pamiętajcie, następnym razem w takich spontanicznych momentach wróćcie do domu i przemyślcie wszystko na gorąco. Ja za blisko miałem, żeby wrócić, bo tylko godzinę myślałem o tym, co zmienić. Pewnie gdybym wrócił do domu, przespał się i miał przyjechać jutro, to bym zadzwonił, że jednak nie. Ale co mogę powiedzieć? Graty dają radę. Naklejek nie mamy, bo nie planowaliśmy kupować gratów. Wracamy. Po drodze przyszedł mi jeden genialny pomysł, ale to jak dojedziemy do muzeum albo do warsztatu, to wam opowiem. A teraz po prostu wracamy. Dobra, ładujemy jeszcze koła. No i dotarliśmy na miejsce. Przyznam się szczerze, że po drodze myślałem, naszła mnie genialna myśl. Otóż, moi drodzy, każdy z Was może być częścią nas i być graciarzem po trochu. Jeżeli nie chcecie kupić całego samochodu, bo uważacie to za fanaberię, wystawiamy za chwileczkę te oto piękne felgi. Myślę, że nie jeden samochód na nich by bardzo wyglądał ładnie. To są takie typowe 4x98, czyli typowy Fiat. Mają rozmiar 15 cali, idealnie pasują do Fiata Bravo. Przedmiotem licytacji są 4 felgi, z których całkowity dochód przeznaczymy na działania naszego muzeum, tego co się dzieje. Stwierdziliśmy, że ten samochód jest na tyle interesujący, że do czegoś nam się przyda. Te felgi nie za bardzo pasują nam do koncepcji. Sprzedać tak zwyczajnie to bez sensu, natomiast myślę, że dla Was jest to bardzo fajna okazja, żeby od czegoś zacząć swoją grato przygodę.
Można sobie, wiecie co? Myślę, że można z nim bardzo ładny po zdjęciu opon zrobić żyrandol, stołki, wszelkie rzeczy. Tym optymistycznym akcentem chciałbym skończyć dzisiejszy odcinek. Bo wiecie, teraz trzeba by powiedzieć troszkę o subskrybowaniu, o tym, że o tym nam bardzo zależy, że jest sklepik i w ogóle, ale ja dzisiaj po prostu kończę. Pamiętajcie, że graty dają rady, a każdy z Was może zostać graciarzem, a można zacząć od zakupu takich kół. Do zobaczenia.